Jest to już w sumie czwarty zjazd organizowany przez Federację Polaków w Austrii, ale pierwszy w tej formie, na której staramy się w sposób dyskusyjny porozmawiać na temat tego, co żeśmy zrobili w roku dwa tysiące pierwszym i zastanowić się nad tym, co jest możliwe do zrealizowania i co chcielibyśmy zrealizować w przyszłym roku. Dzisiaj myślę, że co jest najważniejsze, opisaliśmy historię Polonii austriackiej, oczywiście nie zapominając o historii samej Federacji Polaków w Austrii. Rozmawialiśmy na temat wielu spraw i wspólnych projektów, które dotyczą Polonii austriackiej oraz będziemy chcieli wypracować taką formułę, aby co roku mogliśmy zrealizować spotkanie z Polską, czyli imprezę sztandarową reprezentującą naszą kulturę. My jako reprezentant środowiska polonijnego, katolickiego, środowiska patriotycznego, tym spotkaniem chcemy ożywić i pobudzić naszych kolegów i koleżanki do dalszego działania w tym i w kolejnych latach. Poza spotkaniem odbyła się wystawa, uważam, bardzo pięknego cyklu prac Artura Grottgera, cyklu o nazwie Wojna. Artur Grottger jest to postać bardzo bliska Polakom mieszkającym w Austrii, ponieważ tutaj pracował, tu się kształcił, za działalność jego patriotyczną popadł w nędzę, ale tutaj również i zarówno w Warszawie, w Paryżu, jak i w Wiedniu wiele prac, wielu ilustracji zrobił, tworzył. No i w sumie dzisiejsza praca, cykl Wojna, jest dedykowana właśnie takiej formie przemyślenia sytuacji, która nas dzisiaj spotyka na Ukrainie.
Dzisiejsze spotkanie jest ważne dla nas wszystkich, dlatego że mamy kontakt już teraz bezpośredni z władzami w Polsce, z panem ministrem, z panem dyrektorem i będziemy wiedzieli, w jaki sposób organizować pomoc dla nas. Główny problem nasz jest to, że nie mamy siedziby naszej w Wiedniu. Mamy dom polski, ale ten dom jest dla nas zamknięty. Nie mamy możliwości, nie mamy lokalu, nie mamy gdzie się spotykać. Nawet nie za bardzo mamy gdzie organizować nasze wystawy.
Moje zadanie, tak jak ja to rozumiem, jest, żeby łączyć społeczeństwo austriackie i społeczeństwo polonijne tam, gdzie właśnie dzielą te same wartości, te same cele. Jeżeli chodzi zbudować na, na fundamentach naszych europejskich, chrześcijańskich, i tu mam wrażenie, że jak najle-, najwięcej kooperacji jest potrzebne i też możliwe. Ja już miałem bardzo dużo projektów z, na, z naszymi rodakami, Polakami tutaj w Wiedniu, różne koncerty, różne czytania, różne też akcje charytatywne, czy też tutaj zorganizowaliśmy panel w języku niemieckim o Sobieskim. Temat właśnie był, czego Sobieski nam dzisiaj by powiedział jako, jako polityk, jako, jako król, jak tutaj w Austrii powinniśmy zachowywać i czego moglibyśmy się od niego nauczyć.
Spotkania polonijne są niesamowicie istotne na każdej płaszczyźnie. One zaczynają się gdzieś tam w małych grupkach, w małej działalności. Natomiast bardzo istotne jest to, żeby te małe grupki miały możliwość spotkania się na płaszczyznach większych, a te jeszcze większe, powiedzmy sobie, aby umiały się skupić w jedną organizację reprezentującą właśnie nas, Polaków, reprezentujące nas, urodzonych w Polsce, aby nas reprezentować na gruncie innego kraju, w tym przypadku Austrii. Federacja Polaków Austrii ma bardzo dużą szansę być przerobioną organizację dachową. Ona de facto już w tym momencie pełni funkcję organizacji, która, która gromadzi już wiele organizacji wskutek, wskutek, wskutek wolny, czyli Forum Federacja Polaków Austrii reprezentuje mniejsze grupki.